Witam wszystkich, hello everyone. Dzisiaj chciałem pokazać, jak sprawdzać kamienie za pomocą miernika Diamond Selector dwa. Hello everyone, today I want to show how check stones with Diamond Selector two tester. Ok, go. I tutaj mamy kamyki po kolei tak. Tutaj mamy różowe rubiny, pink ruby. Tutaj mamy spinele. Here is spinel. Tutaj mamy szafiry. This is sapphire. Sapphire. Tutaj mamy granaty. This is gar garnet. I tutaj mamy kwarc. And here quartz. I tutaj mamy diamentowy pilnik, aby pokazać, jak zachowują się diamenty. Here is diamond file for show how diamond. Ok. Tutaj mamy miernik Diamond Selector dwa. Ustawiamy go na dwie diody. Do większych kamyków na dwie startowo, a do mniejszych można z czterech, pięciu diod. Takie mniejsze to znaczy dwa trzy milimetry, a powyżej czterech milimetrów to już dwóch diod. Smaller stone is start in four five lamps and the bigger stone is start two lamps. Two lamps. And diamond start zero. Diamond start zero. Ok, zaczynamy. Rubiny. First ruby. Spinele. Teraz spinele. Now spinel. Spinel. Teraz szafiry. Now is sapphire. Sapphire. Teraz granaty. Now is gar garnet.
I teraz kwarc. And now quartz. I pilnik diamentowy, Diamond File. I diamenty można startować nawet z zera diod. Diamond start with zero lamps. Complete zero. O. I diamenty zawsze zaświecą całą skalę. Diamond always light full lamps. I tak to mniej więcej wygląda. Tak badamy kamyki i bardzo, bardzo dokładnie możemy stwierdzić, jaki kamyk mamy akurat, jeżeli się tego nauczymy. <clears throat> Tak to wygląda. And uh, I show how check stones, gemstones, and I hope help. How, how testing this, yes? Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłem, wyjaśniłem, jak można testować te kamyki za pomocą tego prostego miernika do kamieni. Ok, dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i do usłyszenia.